szóstego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, niedziela. Piąta niedziela Wielkiego Postu. Kolor szat, fioletowy. Piąty tydzień Wielkiego Postu. Pierwsze czytanie. Obietnica nowego wyzwolenia. Psalm. Pan Bóg uczynił wielkie rzeczy dla nas. Drugie czytanie. Upodabniając się do śmierci Chrystusa, dojdę do powstania z martwych. Ewangelia. Od tej chwili już nie grzesz. Pierwsze czytanie z księgi proroka Izajasza. Tak mówi Pan, który otworzył drogę przez morze i ścieżkę przez potężne wody, który wyprowadził wozy i konie, także i potężne wojsko. Upadli, już nie powstaną, zgaśli, jak noutek zostali zdmuchnięci. Nie wspominajcie wydarzeń minionych, nie roztrząsajcie w myśli dawnych rzeczy. Oto ja dokonuję rzeczy nowej, pojawia się właśnie. Czyż jej nie poznajecie? Otworzę też drogę na pustyni, ścieżyny na pustkowiu. Sławić mnie będą zwierzęta polne, szakale i strusie, gdyż na pustyni dostarczę wody i rzek na pustkowiu, aby napoić mój lud wybrany. Lud ten, który sobie utworzyłem, opowiadać będzie moją chwałę. Oto Słowo Boże. Psalm. Pan Bóg uczynił wielkie rzeczy dla nas. Gdy Pan odmienił los Syjonu, wydawało się nam, że śnimy. Usta nasze były pełne śmiechu, a język śpiewał z radości. Pan Bóg uczynił wielkie rzeczy dla nas. Mówiono wtedy między narodami. Wielkie rzeczy im Pan uczynił. Pan uczynił nam wielkie rzeczy. I radość nas ogarnęła. Pan Bóg uczynił wielkie rzeczy dla nas. Odmień znowu nasz los, o Panie. Jak odmieniasz strumienie na południu. Ci, którzy we łzach sieją, żąć będą w radości. Pan Bóg uczynił wielkie rzeczy dla nas. Idą i płaczą, niosąc ziarno na zasiew. Lecz powrócą z radością, niosąc swoje snopy. Pan Bóg uczynił wielkie rzeczy dla nas. Drugie czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Filipian. Bracia, wszystko uznaję za stratę ze względu na najwyższą wartość poznania Chrystusa Jezusa, mojego Pana. Dla Niego wyzułem się ze wszystkiego i uznaję to za śmieci, bylebym pozyskał Chrystusa i znalazł się w Nim, nie mając mojej sprawiedliwości, pochodzącej z prawa, lecz Bożą sprawiedliwość, otrzymaną dzięki wierze w Chrystusa, sprawiedliwość pochodzącą od Boga, opartą na wierze, przez poznanie Go, zarówno mocy Jego zmartwychwstania, jak i udziału w Jego cierpieniach, w nadziei, że upodabniając się do Jego śmierci, dojdę jakoś do pełnego powstania z martwych. Nie mówię, że już to osiągnąłem i już się stałem doskonały, lecz pędzę, abym też to zdobył, bo i sam zostałem zdobyty przez Chrystusa Jezusa.
Bracia, ja nie sądzę o sobie samym, że już zdobyłem, ale to jedno czynię, zapominając o tym, co za mną, a wytężając siły ku temu, co przede mną, pędzę ku wyznaczonej mecie, ku nagrodzie, do jakiej Bóg wzywa w górę, w Chrystusie Jezusie. Oto Słowo Boże. Aklamacja. Chwała Tobie, Słowo Boże. Nawróćcie się do Boga waszego. On bowiem jest łaskawy i miłosierny. Chwała Tobie, Słowo Boże. Ewangelia według świętego Jana. Jezus udał się na Górę Oliwną, ale o brzasku zjawił się znów w świątyni. Cały lud schodził się do niego, a on, usiadłszy, nauczał ich. Wówczas uczeni w piśmie i faryzeusze przyprowadzili do niego kobietę, którą dopiero co pochwycono na cudzołóstwie, a postawiwszy ją pośrodku, powiedzieli do niego: Nauczycielu, tę kobietę dopiero co pochwycono na cudzołóstwie. W prawie Mojżesz nakazał nam takie kamienować. A ty co powiesz? Mówili to, wystawiając go na próbę, aby mieli o co go oskarżyć. Lecz Jezus, schyliwszy się, pisał palcem po ziemi. A kiedy w dalszym ciągu go pytali, podniósł się i rzekł do nich: Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci w nią kamieniem. I powtórnie schyliwszy się, pisał na ziemi. Kiedy to usłyszeli, jeden po drugim zaczęli odchodzić, poczynając od starszych, aż do ostatnich. Pozostał tylko Jezus i kobieta stojąca na środku. Wówczas Jezus, podniósłszy się, rzekł do niej: Kobieto, gdzież oni są? Nikt cię nie potępił. A ona odrzekła: Nikt, Panie. Rzekł do niej Jezus: I ja ciebie nie potępiam. Idź i odtąd już nie grzesz. Oto słowo Pańskie. Kochani, dzisiejsza Ewangelia przenosi nas do świątyni jerozolimskiej, do miejsca, które dla Żydów było centrum religijnego życia. Tam właśnie, o brzasku, Jezus nauczał lud, jak to miał w zwyczaju, z miłości do człowieka i z pragnienia, by doprowadzić każdego do zbawienia. Jednak spokój tej sceny zakłóca dramatyczne wydarzenie. Uczeni w piśmie i faryzeusze przyprowadzają kobietę pochwyconą na cudzołóstwie, by postawić Jezusa w sytuacji bez wyjścia. To nie tyle troska o prawo Boże ich motywuje, ile chęć zastawienia pułapki, wystawienia Jezusa na próbę, by mieć powód do jego oskarżenia. Prawo Mojżesza, o którym mówią, rzeczywiście nakazywało surową karę za grzech cudzołóstwa, kamienowanie. Ale zauważmy, że oskarżyciele kobiety nie przyprowadzają mężczyzny, choć prawo wymagało, by i on poniósł karę.
To już pierwszy ślad ich obłudy i braku prawdziwej sprawiedliwości. Ich celem nie jest wymierzenie sprawiedliwości, ale uderzenie w Jezusa. Oczekują, że albo poprze kamienowanie, wtedy będzie sprzeczny ze swoją nauką o miłosierdziu, albo sprzeciwi się prawu Mojżesza i będzie można go oskarżyć o bluźnierstwo. Ale Jezus nie odpowiada od razu. Schyla się i pisze palcem po ziemi. Ten tajemniczy gest, milczenie mistrza, jest równie wymowne jak jego późniejsze słowa. Ojcowie Kościoła, a za nimi wielu komentatorów, widzą w tym geście nawiązanie do Boga, który palcem wypisał dziesięć przykazań na kamiennych tablicach. Jezus pisze na ziemi, jakby przypominając, że On sam jest tym, który dał prawo, ale teraz objawia jego pełne znaczenie, prawo miłości i miłosierdzia. Kiedy w końcu się odzywa, jego słowa stają się sądem nad sumieniem każdego człowieka. Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci w nią kamieniem. To nie jest zakwestionowanie prawa, ale przeniesienie sporu z poziomu literalnego przestrzegania przepisów na poziom serca i sumienia. Jezus nie relatywizuje grzechu, ale przypomina, że nikt z nas nie jest bez winy, że każdy potrzebuje miłosierdzia. W tych słowach nie ma złości, nie ma potępienia. Jest prawda, naga, czysta, pełna siły, ale podana z łagodnością i miłością, która przemienia. I co się dzieje? Wszyscy odchodzą. Najpierw starsi, być może dlatego, że mają więcej lat i więcej grzechów na sumieniu, może większą świadomość swojej słabości. Potem młodsi. Nikt nie rzuca kamieniem. Zostaje tylko Jezus i kobieta. To piękna, poruszająca scena. Grzesznik twarzą w twarz z miłosierdziem wcielonym. Kobieto, gdzież oni są? Nikt cię nie potępił. Nikt, Panie. I ja ciebie nie potępiam. Idź i odtąd już nie grzesz. Ta scena jest ikoną sakramentu pokuty. Jezus nie przyszedł, aby potępić, ale aby zbawić. Nie przyszedł niszczyć grzesznika, ale go ocalić. Takie jest serce Boga, serce przebaczające, serce cierpliwe, serce pełne miłości. Nie oznacza to, że grzech nie ma znaczenia, że można go bagatelizować. Jezus mówi wyraźnie, nie grzesz więcej. Ale zanim powie to napomnienie, daje przebaczenie. Miłosierdzie poprzedza moralne wymagania, nie znosi ich, lecz umożliwia ich spełnienie. Jakże bardzo ta Ewangelia wpisuje się w ducha Wielkiego Postu, czasu pokuty, nawrócenia, powrotu do Boga. To czas, w którym mamy stanąć w prawdzie o sobie, jak ci, którzy jeden po drugim odchodzili, bo przypomnieli sobie o własnych grzechach. Ale przede wszystkim mamy stanąć jak ta kobieta, upokorzona, może rozbita, ale otwarta na spotkanie z Jezusem. A On nas nie odrzuci.
Nie zamieni naszych grzechów w akt oskarżenia, lecz w przestrzeń, którą wypełni swoją łaską. Święty Augustyn, zachwycony tą sceną, mówi: pozostała tylko nędza i miłosierdzie, miseria et misericordia. Tylko te dwie rzeczy są naprawdę istotne w obliczu Boga. Nasza nędza, którą mamy rozpoznać, przyznać się do niej, oddać ją Jezusowi. I Jego miłosierdzie, które nas nie niszczy, lecz podnosi, oczyszcza, przywraca godność. Chrystus nie rezygnuje z nas. Nawet gdybyśmy popełnili grzech tak poważny, jak cudzołóstwo tej kobiety, to On, jeśli tylko przyjdziemy do Niego z pokorą i skruchą, nie odwróci wzroku. Nie ma grzechu, którego by nie mógł przebaczyć. Nie ma upadku, z którego nie mógłby nas podnieść. Problemem nie jest to, że upadamy, problemem jest, jeśli nie chcemy powstać. Dlatego papież Franciszek przypomina, Bóg nigdy nie przestaje przebaczać, nigdy. Problem polega na tym, że my przestajemy prosić o przebaczenie. Prośmy zatem nieustannie. Niech nie będzie w nas lęku ani zniechęcenia. Bóg jest Ojcem, który czeka, który wypatruje, który się raduje, gdy Jego dzieci wracają. Zakończmy to rozważanie modlitwą. Panie Jezu, miłosierny sędzio i dobry pasterzu, naucz nas nie potępiać innych, ale widzieć w nich braci i siostry. Naucz nas patrzeć na siebie z pokorą i uznawać własne grzechy. Uczyń nasze serca zdolne do przebaczenia, do miłości, do nawrócenia. A w chwilach naszej słabości przypomnij nam, że Twoje miłosierdzie jest większe niż nasz grzech. Maryjo, Matko Miłosierdzia, prowadź nas zawsze do Twojego Syna. Amen. Niech ta Ewangelia będzie dla nas wszystkich zachętą do owocnego przeżycia sakramentu pojednania. Niech przypomina, że Bóg pragnie nie śmierci grzesznika, ale jego życia. Idź i odtąd już nie grzesz. Niech te słowa Jezusa stają się naszą codzienną modlitwą, naszym pragnieniem i naszym zmaganiem. Amen.